E, poproszę butelkę wódki.
Ja muszę się napić.
Zdrowie.
Proszę butelkę jakiej dobrej wódki.
Gruchniem sobie.
Zdrówka.
Mąż się ucieszy, już nalewa wódki.
Mi nie lej. Mówię, tego mi nie lej.
A jak tak, to wypada nam się nieco napić.
Może śrubę małe do haberbusa. Dobra wódeczka. Sznaps?
Wódki? Daj. Ostrożnie. Mocno.
Tak.
Szyneczkę i ćwiarteczkę.
O, i to jest męskie zamówienie.
Kieliszeczek. Ale postaw mu litrówkę czystej. Hmm? Bo za taką dziurę to pół litra nie wystarczy.
Jest nowy wyrok.
Wodka und Sauerkraut.
Wódka i kapusta.
Herr Otto hat heute
Pan Otto ma dzisiaj urodziny. Polska wódka to bardzo dobra wódka, Adler.
Bitte, bitte, bitte. Za interes.
Dziękuję.
Pije pan?
Proszę, niech pan pije. Idziemy?
No. I magazynek.
No, panowie, odjazd.
Odjazd. Dalekobieżny.
Szable w dłoń.
Dobra, panowie, dotykacie lewego ucha. Jeżeli nie będzie miał ogona, jakieś pytania?
Po jednym dalekobieżnym?
Ein Glas. Kieliszek wódki.
Zapraszam na wódeczkę. To kiedy indziej. Jak kiedy indziej? Teraz! Dzisiaj kładziecie się wszyscy wcześniej do łóżek. Pozwalam wam na jedną wódkę. Jedną wódkę na dobry sen.
Urządzamy z Adamem urodziny dla mamy. Mama się ucieszy.
Flaszki wódki! Przepraszam za spóźnienie. Jedną wódeczkę.
Oczywiście.
Na pochybel.
Amen.
Nie znam cię, ale cię lubię. Czyli moje błogosławieństwo już masz. Zdrowie.
Dziękuję.
Leżał pod pierzyną, nie? No, a jak już się pryk, myk.
Cmyk, cmyk.
Chodźcie na górę na dużą wódkę.
Cmyk, cmyk.
Wasze zdrowie.
A mu się tu szlajać. No jak kielich pełny, to też jest okej, jak w Australii ma być. No, fajno cię widzę. <laughs> A następne wódki to ja funduję, dobra?
Butelkę wódki dla panów na mój koszt.
Pod nosem. Polecił podać mi wódkę, a sam krótko coś komuś przekazał telefonicznie. Nie minęło.
Butelka wódki.
No wódkę.
Dziękuję. Gratuluję.